Cały świat zna Wiedźmina, a pierwszą część gry wciąż ukończyło tylko pięć osób na krzyż. Ponoć to dlatego, że prosty system walki jest zbyt skomplikowany, specyficzny klimat i prowadzenie fabuły są zbyt specyficzne, a brak wykrzykników na mapie i jasnego wskazania co dalej jest zbyt dezorientujący.
Spieprzaj albo zatłukę cię jak psa!
Wciąż jest jednak Geralt, humor, wiejący wiatr i roztaczająca się zaraza, a dobre elementy gry bronią jej na tyle, by przymknąć oko na archaizmy i drewniane sterowanie. Pierwszy komputerowy Wiedźmin to miłosna laurka wystawiona sadze Sapkowskiego i zachwyt wykreowanym uniwersum czuć tutaj na każdym kroku. Jeśli dopiero co skończyliście czytać książki, w grę wsiąkniecie od razu, chłonąc niepowtarzalną atmosferę i świetnie rozpisaną fabułę poruszającą typowo wiedźmińskie tematy relatywizmu moralnego oraz oczywiście zabijania potworów, pijaństwa i wyrywania wiedźm. Gra wyszła w dwa tysiące siódmym roku, więc od tego czasu zdążyła się mocno zestarzeć, jednak wciąż trzyma poziom jako oryginalny i ciekawy R P G, którego z pewnością warto poznać, pomimo tego, że nie ma w nim płotki.
No bez jaj.